Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Stało się. Zakończyliśmy projekt Wow!Garden 2024, a właściwie zakończyliśmy odwiedziny w ogrodach. Natomiast zostało coś, co jest najważniejsze, czyli wybór zwycięzcy projektu Wow!Garden 2024. Będziemy wybierać zarówno ten wybór wasz, czyli widzów kanału YouTube, no i główną nagrodę, którą my jako organizatorzy przyznamy. Przejechaliśmy, moi drodzy, tysiące kilometrów. Spędziliśmy w samochodzie dziesiątki godzin. No i odwiedziliśmy 10 ogrodów i to dwukrotnie. Zapraszam do przyjrzenia się tym ogrodom zarówno w tej wersji letniej, jak i w tej wersji wiosennej. Na kanale macie playlistę, która prowadzi Was właśnie do tych odcinków z ogrodów projektu Wow!Garden 2024. Jak już obejrzycie wszystkie te odcinki, to koniecznie wróćcie do tego odcinka, no i zagłosujcie. Jak będzie odbywać się głosowanie? Pod tym filmem umieścimy 10 komentarzy, które będą zablokowane do komentowania. Wystarczy tylko pod tym komentarzem prowadzącym do ogrodu, który jest waszym ulubieńcem, dać kciuka w górę. 15 września o godzinie 23:59 zakończymy głosowanie i podliczymy wszystkie kciuki w górę. I zwycięzca będzie mógł być tylko jeden. Zwycięzcą będzie ten ogród, który zdobędzie najwięcej kciuków pod tym głównym naszym komentarzem. Zaczynamy za chwilę prezentację, ale wy pamiętajcie o tym, że możecie udostępnić ten film, żeby jeszcze więcej osób dowiedziało się o naszym projekcie Wow!Garden i żeby jeszcze więcej osób zagłosowało. Prezentacja ogrodów będzie odbywać się według kolejności wyświetlania odcinków z tej wiosennej edycji, więc zaczynamy od ogrodu numer 1. Ogród numer 1 u Agnieszki w Rzeszowie to wyjątkowy ogród z brzozami. Ogród, który ma piękny przedogródek, ogród, który ma super rośliny posadzone tam nawet 10-12 lat temu. Ale jest to również ogród, który ma piękny warzywnik stanowiący centralną część ogrodu. Ale żeby nie być gołosłownym, to zobaczcie, jak to wszystko wyglądało zarówno podczas naszej wiosennej wizyty, jak i podczas tej letniej wizyty.
Ogród numer 2, czyli instagramowy ogród u Elwiry na Zamojszczyźnie. Ogród zbudowany z wielu stref wypoczynkowych. Mamy tam altanę, mamy pięknie zagospodarowany taras, ale jest również szklarnia, która służy do wypoczynku. Podczas pierwszej naszej wizyty ogród był bardziej taki zimozielony. Natomiast podczas drugiej wizyty zaczęły kwitnąć już trawy i hortensje i naprawdę wyglądał on taki pełen, taki bardzo zjawiskowy.
Ogród numer 3. Ogród pod Warszawą, stworzony przez Małgorzatę. To ogród podmiejski, byliny i żywopłoty. Widzieliśmy podczas naszej pierwszej wizyty 3 albo nawet 4 przykłady różnorodnych żywopłotów, które można zastosować w swoim ogrodzie. Małgorzata tak zaplanowała sobie ogród, żeby mieć nie jakoś bardzo dużo pracy, ale żeby ten ogród przez cały sezon wyglądał bardzo ciekawie. Dlatego podczas letniej wizyty mnóstwo bylin kwitło, no i hortensje, które stanowią również główny trzon w tym ogrodzie. Kolejny ogród, czyli ogród numer 4, był tak naprawdę również pod Warszawą. Ogród składający się właściwie z dwóch ogrodów, a jego nazwa w tym wiosennym odcinku to ogród jak na Maderze. Ogród, w którym jest mnóstwo zimozielonych żywopłotów, a latem w drugiej części mnóstwo pięknych bylin.
Moi drodzy, projekt Wow!Garden w tym roku rozrósł się do 10 uczestników i mieliśmy również nowych partnerów. W tym roku naszymi partnerami głównymi była firma BricoMarche oraz NAC. BricoMarche przekazało naszym uczestnikom zestawy upominkowe podczas tej wiosennej naszej wizyty. Zestawy zawierające m.in. sekatory, rękawice czy piły. Oraz zwycięzcy naszego projektu Wow!Garden przekaże BricoMarche domek ogrodnika. Firma NAC przekazała zestawy upominków, w których były m.in. funkcjonalne i trwałe sprzęty ogrodowe. Ponadto zwycięzca projektu Wow!Garden otrzyma od firmy NAC nowoczesną, funkcjonalną, akumulatorową kosiarkę. Ogród numer 5, czyli ogromny ogród ze stawem u Adama pod Bełchatowem. To niesamowity ogród przypominający park, w którym centralną część stanowi piękny staw. Ale tak naprawdę to jest raj hortensji, co mogliśmy zobaczyć w drugim odcinku, tym letnim, w którym zobaczyliśmy niesamowite hortensje, które są formowane w kształcie drzew.
Ogród numer 6, czyli ogród na skarpie u Agnieszki w okolicach Piły. To bardzo wymagający ogród stworzony na różnych poziomach, na skarpie, z pięknym widokiem. Ogród, w którym rabaty są bardzo kolorowe i ogród, który jest królestwem róż.
Ogród numer 7, czyli angielsko-włoski ogród na Kujawach u Doroty. Piękny ogród z równie piękną oranżerią, zbudowany z wielu ciekawych stref, z pięknym patio w stylu włoskim i z roślinami w stylu angielskim. Niesamowity ogród, w którym hortensje oraz byliny grają pierwsze skrzypce. Ogród numer 8 na Kurpiach u Marzeny to najmniejszy ogród w tej edycji projektu Wow!Garden, ale za to bardzo kolorowy i dopieszczony. Marzena dba o swój ogród naprawdę z wielką pieczołowitością, a w naszym drugim odcinku, w którym pojechaliśmy do Marzeny, zaskoczyła nas nowym murem.
Moi drodzy, w tegorocznej edycji projektu Wow!Garden były również z nami inne firmy, które przekazały upominki uczestnikom i nagrody główne. Te firmy to firma Jagram, drewniane produkty do ogrodu, firma Artelia, ekskluzywne meble tarasowe, firma Viapi, czyli outlet firmy Artelia, Artszkolenia, szkoła florystyczna, Perfekt AGD, sklep z sprzętami AGD. Ogród numer 9, czyli dziki ogród dla pszczół u Sylwii i Mieczysława. To właściwie ogromny teren przeznaczony do tego, aby rosły w nim rośliny miododajne, aby pszczoły miały tam raj. Zobaczcie, jak on się zmienił w stosunku do naszej pierwszej wizyty na wiosnę i zobaczcie, ile kolorów pojawiło się latem w tym ogrodzie.
Ostatni w naszym zestawieniu jest ogród jak malowany u Joanny na Opolszczyźnie. Ogród, w którym bardzo mnie zaskoczyła wielka róża Bobby James w tej naszej wiosennej edycji. Natomiast w ogrodzie tym w wielu różnych zakamarkach jest wiele ciekawych elementów dekoracyjnych, które uatrakcyjniają ten ogród i faktycznie ten ogród wygląda jak malowany. Moi drodzy, mam nadzieję, że już wiecie, który ogród powinien wygrać. I mam nadzieję, że już zagłosowaliście. Jeśli nie, to przypominam, dajemy kciuka w górę pod odpowiednim komentarzem prezentującym odpowiedni ogród. Pamiętajcie, że wybieracie zwycięzcę w kategorii Nagroda Widzów i należy głosować do 15 września do 23:59. Nagrodę główną otrzyma ogród wybrany przez nas, przez organizatorów i również dowiecie się o tym na naszym kanale na YouTube oraz na Instagramie. Zaprosimy Was również na specjalny materiał prosto z ogrodu zwycięzcy projektu Wow!Garden 2024. Moi drodzy, prosimy Was o udostępnianie tego materiału, żeby jeszcze więcej osób mogło zagłosować na ten Wow!Garden 2024. No i prosimy Was również o to, żebyście zebrali zdjęcia, bo w przyszłym roku kolejna edycja projektu Wow!Garden, na którą już w tym momencie Was zapraszamy.